Witam serdecznie jako wasz komentator Sejmu. Informuję, co się wydarzyło pierwszego dnia w Sejmie. Oprócz tego, co już wam wcześniej powiedziałem. Chodzi o to, że jak nie wiem, czy zauważyliście, na T V P już leci taki przekaz formułowany przez Jarosława Kaczyńskiego o tym, że Niemcy nas zaatakowali i chcą odebrać nam demokrację. No i teraz po prostu PiS będzie chciał udowodnić to poprzez swoje działania w Sejmie. Czyli najpierw zgłosili kandydaturę pani Witek, tej, która ma dziesięć lat więzienia, tej, tej, tej bandytki. Dobrze wiedząc, że nie będzie wybrana, po to tylko, żeby swoim debilnym wyborcom przekazać, że no zobaczcie, nie wybrali jej, tak? Więc to jest pierwszy dowód na to, że jest rozkład demokracji w Polsce, bo nie wybrali bandyty. Znaczy, wiecie, no w PiSie nie wiedzą, że to jest bandyta, tak? W PiSie uważają za jakąś, wiesz, wspaniałą panią marszałek, tak? Która przez osiem lat sobie radziła z okropną, totalną opozycją, która rzucała w nią pomidorami i, i srała kałem z góry, tak? A ona sobie z tym musiała biedna radzić, tak? Bo tam taki tam jest przekaz, prawda? Tam jest tak jak w Rosji putinowskiej jest przekaz, że biedni Rosjanie muszą umierać za Rosję, bo Ukraińcy ich atakują i bombardują i, i atakują. No, to jest ten sam przekaz i, i gwałcą i mordują, tak? No, więc to tak, jeden do jednego jest ten sam przekaz, co w Moskwie, to, to w T V P, bo T V P, pamiętajcie, to jest T V Putin w skrócie. No i teraz o co chodzi? No chodzi o to po prostu, żeby taki właśnie przekaz dalej promować, pokazywać, że Tusk to jest jakiś tam Niemiec, jeździ do Brukseli, dogaduje się najlepiej bez ustaw za pieniądze z K P O, żeby to była jednak polityczna chucpa. A w tym czasie PiS co robi? Nielegalnie na przykład robi, że prokurator generalny będzie w ogóle nie do zdjęcia, prokurator krajowy dożywotnio. Takie chore ustawy podpisuje, prawda, które myśli, że zabetonują stanowiska wbrew konstytucji, ponieważ ustawy to regulują, a nie konstytucja, jeżeli konstytucja tego nie reguluje. Czyli po prostu najchętniej jakby powołali siebie, że oni są dożywotnio na wszystkich stanowiskach prezesów, wiceministrów i tak dalej, a ktoś, jak ktoś będzie chciał ich zwolnić, to będzie musiał płacić sto, sto trylionowe odprawy, tak? I to jest tak właśnie ten to, tak, tak, takie, takie coś. No i później oczywiście, żeby to odkręcić, będzie trzeba zrobić yy, przy Dudzie, yy, przez półtora roku Duda będzie wszystko wetował, jako ich koalicjant pisowski. Więc po prostu będzie trzeba robić to uchwałami, więc oni będą krzyczeć, że o, uchwałami omijają prawo i tak dalej. Prawda? Albo na przykład podnoszą uchwałę, że te wszyscy, że ci wszyscy neosędziowie z K R S-u, yy, czy ci politycy, którzy nigdy nie mogli być sędziami, będą odwoływani, tak? No. To jest oczywiście legalne, ale oni będą powiedzieć, że jest to nielegalne, no. A w międzyczasie jeszcze rolników wypuszczają na ulicę, że jakaś dwunastka rolnicza, której Tusk nie chce tak przyjąć. No Tusk, który nawet nie jest premierem. Będzie za miesiąc premierem, dzisiaj premierem jest Morawiecki, a rolnicy już protestują przeciwko Tuskowi. Więc widzicie, co się dzieje.
Jakie wariactwo, tak? Tusk nie jest premierem. Równie dobrze mogliby protestować przeciwko Bidenowi, że Biden w Polsce nie chce uchwalić jakiejś dwunastki dla, rolni- dla rolników, no. Czyli się chłopcy z PiSu trochę za bardzo pośpieszyli, bo jeszcze jakieś szantażują go, że do piętnastego czy tam do dwudziestego listopada, jak on, jak Tusk tego nie wprowadzi, <laughs> to oni będą protestować, no. No, a, a przecież Tusk dopiero będzie rządził od grudnia. A więc teraz powinni to do tego, do, do, do Morawieckiego mieć takie pretensje, przeciwko niemu protestować, jeżeli coś tam się złego dzieje. Prawda? Bo w końcu to Morawiecki rządził osiem lat i on to wszystko podpisał, więc jak można mieć pretensje do Tuska, który jeszcze nie rządzi i nie rządził, no, za ostatnie osiem lat. No, czyli taką już wprowadzają dla chorych psychicznie ludzi narrację, wariaci się nakręcą. Większość pewnie już w PiSie też widzi, że to są wszystko ściemy, tylko po to, żeby, wiesz, w chuja ich robić i na PiS głosować. A większość jeszcze nawet dalej pójdzie i zobaczy, że to wszystko jest agentura Putina w Polsce, która no chyba widzieli te zdjęcia z Orbanem, tak? Z Le Pen i, i z tym Sarkozym, czyli z prawymi rękami, rękoma Putina. No to chyba, chyba się już trochę tak domyślą, tak? Że dwa plus dwa plus dwa to cztery, no. Naprawdę już nie jest mnożenie, to jest dodawanie. Łatwo się ogarnąć w tym, że po prostu PiS to jest agentura Putina w Polsce. No, więc generalnie taka będzie narracja, jakaś tam, że coś Tusk chciał jakichś wiceministrów ukryć, dlatego się cieszy z expose Morawieckiego. No jakieś takie totalne bzdury, wymyślanie totalnych głupot, które się totalnie nie kleją. To tak jak było kiedyś, że pamiętacie, chwalili, że Tusk chce pieniądze do Polski przyjąć, to jest zły, zły Tusk, bo chce Polakom pieniądze dać, no. Była też taka narracja, czyli oni już tak po prostu nie, nie wiedzą, co wymyślać, to takie głupoty wymyślają. Ale fajniejsze jest, to jest, to jest najfajniejsze, to jest, to jest najpiękniejsze, że rolnicy protestują przeciwko Tuskowi, a Tusk jeszcze <laughs> nie rządzi. I protestują za to, co Morawiecki podpisywał w Unii Europejskiej i w Polsce wprowadzał. No to jest hit. No. Na szczęście, na szczęście niedługo doskonale wiecie, że Kaczyńskiego zamknął, Morawieckiego zamknął, Dudę zamknął, wszystkich pozamykają, w Polsce będzie normalnie. No. I będzie na szczęście zakaz jedzenia mięsa w Polsce. Bardzo dobrze. To wszyscy popierają. To jest taki rozwój cywilizacyjny, tak? To przychodzi z zewnątrz. Eee, tak jak kiedyś, nie wiem, mordowano ludzi, było czymś normalnym. W dziesiątym wieku w Anglii się oddawali na polowania i to była taka nobilitacja. Tak teraz ty może też pójdziesz, co? Oddać swoje życie, tak? Pójdź, skoro taki mądry jesteś, no. Tak samo zwierzęta, człowiek jest tylko zwierzęciem. Mordowanie zwierzęcia powinno być spenalizowane i równe na równi z mordowaniem człowieka, bo człowiek jest tylko zwierzęciem, prawda? Więc albo mordujemy wszystkich, albo nie mordujemy nikogo. No, zgodnie z Biblią nie zabijaj. Na szczęście Unia Europejska jest inteligentna, wprowadza to, a wszystkich tych wsioków, którzy, wiesz, uważają inaczej, niech ich piekło pochłonie i tak niedługo umrą, a młodzież przyjdzie i będzie normalnie żyło w tym się tym kraju. Jak najdalej od PiSu. Czyli w pierwszym dniu PiS generalnie próbuje robić jakieś scenki, że coś Tusk z tym, z, z też ciekawostka z Tusk z Konfederacją, tak? A przecież wiecie, że na Konfederację, na Bosaka kto głosował? No głosował przecież ten, no. PiS, a Tusk się wstrzymał, no. Tylko że też jest błędem Tuska, że pompuje Hołownię. No Hołownia to jest takie, wiecie, jajko. Jajko Hampi, które po prostu, wiesz, e, no nigdy nie powinien być w parlamencie, ani z tym P S L-em debilnym, no ale no skoro jest już tych dwóch ciołków, to nie pompujmy ich wyżej, no. Gdyby nie Tusk ich za uszy nie wyciągnął, nigdy by do Sejmu nie weszli, a im trochę odbiło, no. Gdzie Hołownia erudyta, to facet jest jajko, które ma parcie na szkło. Nic mądrego w życiu nie napisał, tylko powtarzał te same głupoty, co oni mówią, co to za wielkie przypisywanie, kurde, wiesz, z kartki na kartkę. Trzeba coś innowacyjnego pisać, a nie głupoty powtarzać te same. Tak na przykład nasze publikacje wprowadzają nowość, wprowadzają uniwersalne, nowe rzeczy, które są nieodkryte do tej pory przez ludzi. No to to jest coś fajnego, tak? <clears throat> A nie powtarzanie, że A to A. No i tacy ludzie właśnie są niestety w Sejmie, z Tuskiem i z Lewicą. No ale na szczęście za cztery lata wykruszą, bo ludzie zobaczą, jakie to są różne przygłupy i ich pogonią. Tak, żeby tylko Tusk z Lewicą rządzili i naprawdę pogonili ten PiS i wprowadzili fajną Polskę, taką prawdziwą Polskę bez emigrantów pisowskich, którzy gwałcą kobiety w Polsce, bez mordowania drzew, zwierząt, z naturą i z czymś, no i z, mam nadzieję, że Tusk wprowadzi ten system, że dziesięciu milionom pisowców, którzy głosowali za tym Andrzejem Dudą, wszystkich wziąć i z powrotem do Moskwy, żeby trochę tą Polskę odrzedzić, no, od tych wrogów ojczyzny. Pozdrawiam.